Panie Prezydencie, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, wielce Szanowni Państwo, koleżanki i koledzy. Właściwie to w ten piękny, już prawie majowy poranek z radością szedłem na spotkanie z Państwem, bo na tej sali przeżyłem tyle dobrych chwil, radosnych, tyle ciekawych spotkań. Na tej sali razem my jakby pracowaliśmy nad tym, żeby w naszym mieście było bezpiecznie i taka moja refleksja, właściwie nam się to udało, bo wszyscy przez tyle lat chodziliśmy po ulicach naszego miasta w różnych godzinach i właściwie nie było żadnych zagrożeń. Ale kiedy tak leżałem na tym łóżku szpitalnym i patrzyłem w sufit, to refleksje do głowy przychodziły, że właściwie musimy pamiętać o tym, że wśród nas są różni ludzie. Większość ludzi jest normalnych, zdrowych, ale są też tacy, którzy jakby kierowani modą na ataki ludzi nagłośnionych, z jednej strony podają rękę, a z drugiej dźgają nożem. I myślę, że taka refleksja, jak się przed takimi ludźmi zabezpieczyć. Tak do końca to nie jest możliwe, ale w większości to ci ludzie gdzieś albo leczyli, albo leczą się w przychodniach psychologicznych, psychiatrycznych i niejednokrotnie oni tam nie ukrywają się właściwie z tym, że mają zamiar zaatakować, zabić dla zaspokojenia swoich ambicji, żeby uzyskać sławę. Bo to było motywem tego ataku na mnie. Ja tego człowieka właściwie na oczy nie widziałem, nie znałem, nie miałem z nim do czynienia ani w postępowaniu administracyjnym, ani w życiu prywatnym. On nie miał motywów jakichś osobistych, żeby mnie zaatakować. Ale zaatakował, no bo tam usłyszał o Gdańsku, no to pewnie tutaj też podobny efekt. I to mu się udało, bo przecież nagłośnił z niedobrej strony nasze miasto i siebie na całą Polskę właściwie. <clears throat> No i myślę, że tutaj jakby prośba do lekarzy, psychiatrów, do psychologów, żeby dawali informacje do organów ścigania chyba o takich ludziach, że oni mogą w każdej chwili przestać przyjmować lekarstwa i wtedy no, stają się niepoczytalni. I myślę, że to jest taka bardzo ważna myśl, żeby tych ludzi nie lekceważyć, bo no, No, w każdej chwili mogą zaatakować każdego z nas. A też może taka moja refleksja, że każdy z nas mógłby tam jakiś element samoobrony gdzieś tam w kieszeni też mieć. Bo zazwyczaj są to ludzie tchórzliwi. <clears throat> Jeśli zobaczyliby, że ten człowiek, którego chcą zaatakować, nie jest bezbronny, to pewnie trochę by to ich odstraszyło. Druga taka moja refleksja w tym czasie, kiedy w ten sufit patrzyłem, to taka, że to nie przypadek, że ja zostałem uratowany, bo ten człowiek dźgał w serce i on nie chciał nastraszyć ani zranić, tylko chciał zabić po prostu. Ale takie instynktowne zasłonięcie się ręką tam siatką za chłopami spowodowało, że on nie uderzył mnie prosto w serce, tylko uderzył pod serce. I nie wiem, Pan Bóg prowadził tak ten nóż, że on nie poprzecinał istotnych tam jakichś aort, że bym, załóżmy, zmarł na miejscu, tylko że byłem jeszcze do jakiegoś ratowania. I tutaj na tej sali, z tego miejsca chcę zdecydowanie podziękować wszystkim służbom, które stanęły na wysokości zadania. Pogotowie ratunkowe, co prawda niedaleko miało do mnie, ale było moment, szybka jakby reakcja lekarza z pogotowia, że trzeba wieźć do szpitala, bo jest krwotok wewnętrzny i za chwilę może się pacjent wykrwawić. W szpitalu odpowiedni zespół. Pan anestezjolog, pan Mioduski, pan Komoń, chirurg błyskawicznie zajęli się mną, zatamowali krwotok i przeprowadzili operację. No i ja z tego miejsca mogę im tylko dziękować, bo to są wspaniali ludzie, jedni z wielu, bo takich ludzi, takich lekarzy mamy w Siedlcach bardzo dużo. I z całym szacunkiem do nich się trzeba odnosić, do całego zespołu, który zajmuje się ratowaniem ludzi, bo oni to robią na co dzień. Ja abstrahuję od mojego przypadku, ale ja widziałem w szpitalu, że ciągle od rana do nocy, a i w nocy, pani Magda to potwierdzi, ratują życie ludzkie, robiąc skomplikowane operacje i tak dalej. Ale ja już wielokrotnie dziękowałem i z tego miejsca jeszcze raz dziękuję. Natomiast jest jeden bardzo ważny element tutaj, o którym chcę powiedzieć na sesji Rady Miasta, że stworzenie odpowiedniej infrastruktury w naszym <clears throat> mieście pozwoliło na zatrzymanie takich ludzi w Siedlcach. Słuchajcie, gdyby było nie trzeba wieźć na... Ja mam wodę, dziękuję.
<clears throat> Na taki zabieg do Warszawy, to ja bym się wykrwawił. A dzięki infrastrukturze, która została tu stworzona, dzięki szpitalowi jednemu i drugiemu, dzięki temu, że infrastruktura miejska, którą stworzyliśmy, pozwoliła zatrzymać w Siedlcach takich wspaniałych fachowców. Przecież ci ludzie nie chcieliby pracować, brzydko mówiąc, w mieście, w którym nie mogą normalnie wychować dzieci, korzystać z jakichś zdobyczy kulturalnych, teatru, kina, obiektów sportowych. Ci ludzie z otwartymi rękami byliby przyjęci, załóżmy, do Warszawy, do Lublina czy do Białegostoku. A my bylibyśmy tutaj o wiele mniej bezpieczni. Taka jest prawda. I to jest osiągnięcie samorządu siedleckiego, to jest osiągnięcie samorządu mazowieckiego. Bo szpital wojewódzki jest mazowiecki, ale przypominam, że te dwa szpitale świetnie funkcjonują w naszym mieście. I szpital miejski, który uratowaliśmy, i szpital wojewódzki, który pięknie się rozbudowuje i w tej chwili powstał całkiem nowy blok i tak dalej. I myślę, że w tym duchu mówię do Państwa, dbajmy o tą infrastrukturę w dalszym ciągu, bo to jest bardzo ważny element naszego bezpieczeństwa. Bezpieczeństwa i rozwoju miasta, bo ci wspaniali ludzie zostaną tutaj, jeśli będą mieli odpowiednie środowisko do swojej pracy, do świadczenia różnego rodzaju usług mieszkańcom tego miasta. Mnie pozostaje tylko wszystkim Państwu podziękować za wyrazy współczucia, za modlitwę, za odwiedziny w szpitalu. Pan prezydent, pan przewodniczący byli uprzejmi mnie w tym ciężkim dla mnie czasie nawiedzić. I wszyscy inni odczułem bardzo dużo życzliwości, wsparcia. No i tak, i życzę Państwu, żebyście mogli dalej służyć jak najlepiej w tej zgodzie, bo przypominam, mieliśmy koalicję Zgoda i Rozwój i niech ta zgoda procentuje wśród nas. Róbmy dobro dla wszystkich ludzi. Wszystkiego dobrego. Dziękuję za tę uchwałę.
Szanowni Państwo, ja pozwolę sobie